W tym odcinku przedstawię Wam dziesięć faktów z historii niewolnictwa. Usłyszycie między innymi o tym, jak porwano całą populację pewnej wyspy, który król rozpowszechniał fake newsy i co groziło mieszkańcom Rzeczpospolitej. Zaczynamy! Numer dziesięć. Polskie niewolnictwo. Czy w średniowiecznej Polsce byli niewolnicy? Niestety tak, choć ich ilość trudno oszacować. Niewolnikami byli najczęściej jeńcy z wypraw wojennych. Coraz częściej mówi się jednak o tym, że tę rolę pełnili w Polsce chłopi pańszczyźniani, nie posiadający własnej ziemi, z niewielką ilością praw i mogący trafiać od jednego pana do drugiego. Czy ich żywot rzeczywiście był taki ciężki? Sytuacja chłopstwa zmieniała się na przestrzeni wieków, ale już kilkaset lat temu Piotr Skarga pytał, dlaczego Polacy używają Polaków jako niewolników. Jak przeczytamy w książce Ludowa Historia Polski, latem tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego pisarz, poeta i podróżnik Kajetan Węgierski wyruszył z Europy w podróż do kolonii francuskich na Karaibach. W drodze pisał dziennik w formie listów, które wysyłał do ukochanej. Na miejscu odwiedzał plantacje i obserwował miejscowe życie, w tym pracę niewolników. Skłoniło go to do refleksji nad naturą niewoli, w tym poddaństwa chłopskiego w Polsce. Zauważał, że położenie niewolników często nie było wiele gorsze od sytuacji chłopów. O niewolniku pisał w ten sposób. Urzędnicy podatkowi nie przychodzą zabierać jego sprzętów ani jego pługa. Ma on pewność, że los jego dzieci, jeżeli nie będzie lepszym, to nie będzie gorszym od losu ich ojca. Nie ma chłopa, który by pracował mniej od niewolnika, a są tacy, którzy umierają z głodu, widząc swoje mienie porwane przez urzędników podatkowych albo swoje domy zniszczone przez jakąś naturalną plagę. Czy są oni zresztą wolniejszymi niż niewolnicy? Ci ostatni zależą od jednego tylko pana, tamci są igraszką tysiąca tyranów. A wy co sądzicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. Numer dziewięć. Biblia niewolników. Chrześcijaństwo dawało niewolnikom nadzieję na lepsze życie po śmierci. Wiara w nieśmiertelność duszy była dla wielu z nich pocieszeniem w trudnych warunkach życia. Niestety, zdarzało się, że fragmenty Nowego Testamentu wykorzystywano do niecnych celów. W dziewiętnastym wieku brytyjscy misjonarze przygotowali specjalną, skróconą wersję Biblii dla czarnoskórych niewolników. Wycięto z niej większość Starego Testamentu i połowę Nowego. Zniknęły fragmenty, które mogłyby skłonić do buntu, jak choćby wyjście Izraelitów z Egiptu. Większy nacisk położono za to na kwestię posłuszeństwa, choćby na ten fragment listu do Efezjan.
Niewolnicy, ze czcią i bojaźnią, w prostocie serca bądźcie posłuszni waszym doczesnym panom, jak Chrystusowi. Na szczęście taka wersja Biblii była raczej ewenementem i nie była szeroko rozpowszechniona, choć część misjonarzy była zmuszana przez plantatorów do omijania pewnych fragmentów Pisma Świętego. Do dziś zachowały się zaledwie trzy egzemplarze Biblii Niewolników. Numer osiem. Islandia. Mogłoby się wydawać, że problem berberyjskich piratów dotyczył wyłącznie Morza Śródziemnego. Jednak w czerwcu tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku na wybrzeże Islandii przybyli piraci z Afryki Północnej. W trakcie serii najazdów zrabowali kilka przybrzeżnych wiosek, biorąc do niewoli około czterystu Islandczyków. W trakcie najazdów zginęło pięćdziesiąt osób. Ataki były nieoczekiwane i brutalne, gdyż Islandczycy myśleli, że to przyjaźni handlarze. Piraci zabrali mieszkańców do Afryki Północnej, gdzie sprzedano ich w niewolę. Wielu zmarło podczas podróży z powodu trudnych warunków, a ci, którzy przeżyli, musieli stawić czoła życiu w niewoli. Pastor Olafur Egilsson został uwolniony, żeby zebrać okup na wykupienie więźniów. Trwało to bardzo długo, gdyż kwota dwukrotnie została skradziona przez oszustów, którzy ulotnili się, gdy tylko dostali pieniądze. Dopiero po dziewięciu latach udało się wykupić trzydziestu czterech niewolników, a łącznie wolność odzyskało zaledwie pięćdziesiąt osób. Egilsson spisał swoje wspomnienia z niewoli w formie książki. Niestety nie została wydana w języku polskim. Numer siedem. Gozo. Wyobrażacie sobie, żeby prawie cała populacja wyspy wyparowała w ciągu jednego dnia? Taki los spotkał w tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym niewielką wysepkę Gozo, leżącą nieopodal Malty. Grupa osmańskich korsarzy dowodzona przez Draguta Raisa dokonała brutalnego najazdu na wyspę. Gozo nie było przygotowane na tak duży atak, a w cytadeli stacjonował jedynie niewielki garnizon rycerzy. Tam schroniła się większość mieszkańców wyspy. Gubernator próbował wynegocjować warunki pokojowe, ale Turcy odrzucili jego ofertę. Po kilku dniach cytadela upadła. Tylko niewielkiej liczbie osób udało się uciec. Sześć tysięcy mieszkańców Gozo trafiło do niewoli. Była to prawie cała populacja wyspy. Według legendy jeden z obrońców zabił swoją żonę i dwie córki, gdy Turcy zdobyli mury. Sam zginął, walcząc z najeźdźcami. Uważał, że lepsza jest śmierć niż życie w niewoli. Atak pozostawił na wyspie ogromne zniszczenia. W następnych latach zakon maltański nakłaniał do osadnictwa na Gozo, ale odbudowanie populacji do ilości sprzed najazdu zajęło następne sto pięćdziesiąt lat.
Numer sześć. Galery. Dragut Reis, który dowodził najazdem na Gozo, sam przez wiele lat był niewolnikiem. Gdy jego załoga stacjonowała na Korsyce, została niespodziewanie zaatakowana przez połączone siły Hiszpanów i Genueńczyków. Schwytany Dragut został przydzielony do pracy na galerach, gdzie spędził cztery lata. Żeby go wykupić, Osmanie musieli wyłożyć trzy i pół tysiąca dukatów. Szacuje się, że dziś byłoby to około dwa miliony złotych. Podobny los spotkał Jeana de Valette, późniejszego wielkiego mistrza zakonu maltańskiego. Został schwytany w trakcie bitwy morskiej i przez rok pracował na galerze, dowodzonej właśnie przez Draguta. Losy tych dwóch wojowników zdawały się być splecione, gdyż pirat Dragut ostatecznie zginął w trakcie oblężenia Malty. Praca na galerach była przerażającą formą niewoli, obecną zarówno w Imperium Osmańskim, jak i wśród europejskich królestw. Ówczesne statki potrzebowały około trzystu wioślarzy, którzy w przypadku zatopienia statku byli pierwszymi osobami, które szły na dno. Praca na galerach kojarzy nam się głównie ze starożytnością, jednak wówczas do wiosłowania częściej używano opłacanych robotników lub nawet żołnierzy. Z niewolnych korzystano wówczas jedynie w ostateczności. Numer pięć. Tatarski Jasyr. Od końca piętnastego wieku mieszkańcom Rzeczpospolitej groziły tatarskie najazdy. W trakcie jednej takiej wyprawy do niewoli mogło trafić od kilkuset do nawet pięciu tysięcy osób. Jeńców czekała długa wyprawa w głąb Imperium Osmańskiego. Wielu nie dożywało jej końca. Niewolnicy ostatecznie trafiali na targowiska w Konstantynopolu. Tam rozdzielano rodziny i wyceniano żywy towar. Jeśli ktoś posiadał praktyczne umiejętności lub wyróżniał się wyjątkową krzepą, był więcej wart. Na mężczyzn zazwyczaj czekała praca w kopalniach lub na galerach. Kobiety trafiały do haremów lub, jeśli miały szczęście, zajmowały się pomocą domową. Dla części niewolników był to dopiero początek podróży. Nowi właściciele zabierali ich dalej, do Egiptu lub do dalekiej Algierii. Los niewolnika mogło poprawić przejście na islam. Część obiecujących młodych chłopców była wychowywana na janczarów, elitarnych żołnierzy imperium. Ktoś, kto się nawrócił, mógł nawet liczyć na zrobienie kariery, choć musiał się pożegnać z ewentualnym powrotem do ojczyzny. Numer cztery. Król Leopold i fake newsy. Skala ludobójstwa w belgijskim Kongu była ogromna. Szacuje się, że w trakcie rządów Leopolda drugiego zginąć mogło nawet dziesięć milionów ludzi. Historia dochodzenia do prawdy na temat tego, co działo się w tej afrykańskiej kolonii, jest naprawdę fascynująca. Świetnie opisuje ją Adam Hochschild w książce Duch Króla Leopolda. Belgijski monarcha nigdy nie odwiedził swojej kolonii, jednak wiedział, jak zadbać o to, by prawda na jej temat nigdy nie trafiła do opinii publicznej. Zakładał na przykład rozmaite stowarzyszenia, które pozornie miały pomagać tubylcom, w rzeczywistości przejmując władzę nad krajem. Gdy prawda na temat warunków panujących w kolonii zaczęła wychodzić na jaw, Leopold zorganizował komisję, która miała zbadać sytuację i oczyścić dobre imię króla. Powołano do niej trzech odpowiednio dobranych sędziów. Nie znali żadnego z afrykańskich języków, ani nawet angielskiego, żeby porozmawiać z misjonarzami. Leopold zakładał, że komisja odwiedzi jedynie wyznaczone przez niego miejsca, gdzie wszystkie problemy uda się zamieść pod dywan. Na szczęście udało im się dotrzeć do wielu świadków, którzy opowiadali o brutalnych warunkach panujących w kraju. Zeznania zrobiły na nich takie wrażenie, że przygotowali dokładny raport liczący sto pięćdziesiąt stron. Leopold był wściekły i zdawał sobie sprawę, że wkrótce może mieć spore problemy. Dlatego postanowił wypuścić fake newsa. Dzień przed publikacją pełnego raportu do redakcji wszystkich angielskich gazet trafił dokument, który miał być oficjalnym skrótem raportu komisji. Pominięto w nim wszystkie niewygodne szczegóły. Wyglądał jednak bardzo autentycznie. Niemal każda brytyjska gazeta opublikowała skrót, przekonana, że ma tę informację dzień wcześniej od wszystkich. Następnego dnia okazało się, że prawdziwy raport ma zupełnie inny wydźwięk. Było już jednak za późno. Opinia publiczna kupiła wersję przedstawioną w fałszywce. Za jej przygotowanie odpowiadała organizacja istniejąca jedynie na papierze. Jej siedziba znajdowała się w pustym, jednopokojowym biurze. Żaden z rzekomych członków nie uczestniczył nigdy w spotkaniach zarządu. Co tak naprawdę chciał ukryć Leopold? Numer trzy. Kauczuk. Jak pisze Adam Hochschild, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Dunlop Company rozpoczęło produkcję opon, wywołując rowerowe szaleństwo i rozpoczynając nową gałąź przemysłu, która zapoczątkowała epokę samochodów. Wkrótce światowy przemysł nabrał apetytu na gumowe opony, ale też węże, rury i uszczelki. Nagle zaczęło brakować kauczuku, a jego cena cały czas rosła. Nigdzie ten boom nie miał takiego wpływu na życie ludzi jak w afrykańskim lesie równikowym, gdzie dzikie pnącza kauczuku oplatały wysokie drzewa, pokrywające niemal połowę Konga. Wkrótce dziki kauczuk stał się głównym źródłem dochodów kolonii. Pozyskiwanie kauczuku było niezwykle trudnym i niebezpiecznym zajęciem. Na tyle, że zapłata w paciorkach czy miedzianym drucie nie była wystarczająca, żeby przekonać kogokolwiek do pracy. Zbieracze musieli wspinać się na wysokie drzewa w bagnistych lasach, codziennie ryzykując życie. Nie powinno dziwić, że często całe wioski uciekały na sam widok żołnierzy. Dlatego postanowiono brać jeńców. Porywano dzieci, kobiety czy żywy inwentarz. Żeby uwolnić zakładników, należało dostarczyć odpowiednią ilość kauczuku. Następnie żołnierze udawali się do kolejnej wioski. Inną stosowaną metodą było obcinanie dłoni, gdy na przykład zbiory okazały się zbyt małe. Dłonie odcinano również zabitym buntownikom, żeby udowodnić, że przydzielone wcześniej naboje nie zostały zmarnowane, na przykład na polowanie czy handel.
Numer dwa. Skutki. Tak jak w Polsce do dziś możemy zaobserwować skutki rozbiorów czy okupacji, tak wyzyskiwanie Konga pozostawiło po sobie trwały ślad. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, gdy Kongo odzyskało niepodległość, nie było tam nawet trzydziestu czarnoskórych absolwentów wyższych uczelni. Z pięciu tysięcy stanowisk w służbie cywilnej zaledwie trzy były obsadzone przez Afrykanów. Brakowało wykształconych lekarzy, inżynierów czy oficerów. Zaledwie kilka miesięcy po wybraniu pierwszego premiera, Patrice'a Lumumby, gdy zwrócił się w stronę Związku Radzieckiego, C I A postanowiło go zlikwidować. Wsparło jego politycznych przeciwników, którzy wykonali za nich brudną robotę. Jak podaje Hochschild, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Lumumba został aresztowany, brutalnie pobity i zastrzelony. Wkrótce dzięki pomocy wojskowej otrzymanej ze Stanów władzę w państwie przejął dyktator Joseph Mobutu. Belgia przez wiele lat starała się ukryć swoją kolonialną przeszłość. Dopiero w dwa tysiące piątym roku Królewskie Muzeum Afryki Środkowej otworzyło wystawę czasową dotyczącą okrucieństwa w Kongo. Krytycy uważają jednak, że była specjalnie ugrzeczniona, na przykład pomijając kwestię pracy przymusowej. Numer jeden. Karaiby. Jak podaje Guardian, w osiemnastym wieku brytyjscy handlarze przetransportowali przez Atlantyk około trzy i pół miliona niewolników z Afryki do obu Ameryk. Ich nieodpłatną pracę wycenia się na cztery biliony funtów. Jak podaje portal Ciekawostki Historyczne, Francuzi w siedemnastym i osiemnastym wieku przywieźli na same Karaiby ponad milion niewolników. Wielu z nich zginęło po drodze, gdyż śmiertelność na statkach oscylowała wokół dwudziestu procent. Niewolnictwo na Karaibach było jednym z najbardziej brutalnych i dehumanizujących systemów w historii. Na miejscu niewolnicy trafiali na targ, a następnie na plantacje. Za niesubordynację karano niezwykle surowo, a właściciele niewolników pozostawali praktycznie bezkarni. Dlatego nie powinno dziwić, że wielu Afrykanów chętnie przystępowało do pirackich załóg. Choć trzeba zaznaczyć, że piraci nie byli tak otwarci, jak przedstawiają to hollywoodzkie filmy. Piraci często sami uczestniczyli w handlu niewolnikami. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że Wielka Brytania w dziewiętnastym wieku zaczęła działać na rzecz zniesienia niewolnictwa. Jak podaje Polskie Radio, w tysiąc osiemset siódmym roku w Wielkiej Brytanii uchwalono zakaz udziału obywateli brytyjskich w handlu niewolnikami. Ponad ćwierć wieku później zniesiono niewolnictwo w części kolonii brytyjskich, a w połowie lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku doprowadzono do likwidacji transatlantyckiego handlu niewolnikami. I to już wszystko na dziś. Który z dzisiejszych faktów zaskoczył Was najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym sprawdźcie poprzedni odcinek, w którym mówię o współczesnych przykładach niewolnictwa. Link do niego pojawił się właśnie na ekranie. Piona!